Sporo się u mnie działo. Wiecie, królowie, smoki, spiski, a potem odnalazłem Yen.
Niezmiernie nas to cieszy. Opowiedz lepiej, jak było z tym Umą.
Długa historia. Jeździłem za Ciri, do Velen, na Skellige. W Novigradzie ratowałem Jaskra.
Pewno znowu chędożył się z kim nie trzeba.
A właśnie przy okazji starych znajomych Novigradu i chędożenia. Co u Triss?
Odpieprz się.
Oho, chyba trafiłem w czuły punkt.
Lambert, to już nie jest śmieszne.
Dobrze, to porozmawiajmy o rzeczach poważnych. Yennefer, co chcesz zrobić z Umą?
Mówiłam, że powiem jutro.
Czyli teraz. Jest po północy.
Poddam go próbie traw, ale tylko...
Że co, kurwa?
Grzeczniej.
No nie. Czy ty słyszałeś, co ta...
Drugi raz prosić nie będę.
Przepraszam bardzo. Chcesz z niego zrobić Wiedźmina?
Oczywiście, że nie. Jak próbowałam powiedzieć, poddam go tylko pierwszej części próby, bo...
Bo chcesz popatrzeć, jak się będzie męczył?
Zaraz ty się będziesz męczył, jak nie przestaniesz przerywać. Żeby przywrócić Umie dawny kształt, trzeba wpierw... Jak to wytłumaczyć? Wyobraź sobie grudkę gliny. Żeby ją uformować, trzeba ją wpierw zwilżyć wodą, bo inaczej się skruszy. To właśnie robi pierwsza część próby. Jakby otwiera ciało. Dopiero mutageny zmieniają w Wiedźmina.
Jaka jest szansa, że Uma przeżyje?
Niewielka. Ale nie mamy innego wyjścia.
No chyba że Vesemir go odczaruje na parę z szaleju.
Żebyś się nie zdziwił. Staruszek swoje wie.
To będzie pierwsza próba od lat, od dekad.
Wiedziałam, że wam się to nie spodoba.
Nie spodoba? Nie o to chodzi. Te sekrety były zapomniane i tak powinno było zostać.
Przecież nie zachęcam do taśmowej produkcji Wiedźminów.
Niby nie, ale do tej pory mieliśmy wymówkę, żeby nie brać uczniów, a teraz musimy to przegadać.
Może innym razem. Komu kolejkę?
Mnie, ale zagryzka się skończyła. Geralt, skoczyłbyś do kuchni?
Panowie, korzystając z okazji, miło się piło. Zwłaszcza z Lambertem, ale pora późna. Nie zasiedźcie się. Jutro ważny dzień.